Janek, mam kilka ważnych pytań o białku. Pomożesz mi? No jasne, pytaj o co tylko chcesz. Przede wszystkim, po co nam w ogóle to białko? Każdy w kółko o tym gada, to jest naprawdę takie ważne? Tak, białko jest bardzo ważne przy odchudzaniu, bo po pierwsze powoduje, że możesz chudnąć, nie odczuwając głodu, a po drugie, przy samym odchudzaniu, jeśli spożywasz dużo białka, to będziesz tracił kilogramy z tkanki tłuszczowej, a nie z masy mięśniowej. Okej, to ma sens. A ile tego białka w ogóle powinno się jeść? Zarówno kobiety, jak i mężczyźni powinni jeść od 1,5 do 2 gramów białka na każdy kilogram masy ciała. Chyba niewiele mi to mówi, możesz jakoś prościej? No jasne, taka ogólna złota zasada, którą polecam Ci zapamiętać, to jest jedzenie minimum 20 gramów białka w każdym posiłku, bo w taki sposób najłatwiej zapełnisz swoje dzienne zapotrzebowanie na białko. A, no teraz rozumiem. A z jakich produktów w ogóle mam używać, żeby dobijać to białko? Ciężko byłoby wymienić każdy produkt z osobna, ale na pewno polecam Ci chudy nabiał, czyli serki wiejskie, twarogi chude, mozzarella albo jogurty proteinowe. A co z tymi odżywkami białkowymi? Trzeba je jeść podczas odchudzania? I w ogóle to czy one są bezpieczne? Tak, są w 100% bezpieczne i bardzo pomocne przy odchudzaniu, bo łatwo nimi nabyć białko. Oczywiście nie są żadną koniecznością przy odchudzaniu, ale jeśli masz problemy z nabijaniem białka, to będzie to dla Ciebie dobry wybór. Wielkie dzięki! A skąd Ty w ogóle to wszystko wiesz? Po prostu obserwuję J. Miklaszewski odchudzanie.